Dzień dobry, nazywam się Paulina Bisztyga i właśnie siedzimy sobie na dziedzińcu Radia Kraków po koncercie, który był kompilacją naszych trzech płyt. Płyty Nie ma co się bać, Prawo miłości, Proste jest prawo miłości oraz Z miłości, a także piosenek, które jeszcze nie zostały nagrane i ukażą się na, na naszej najnowszej płycie. Są to stare, y, ludowe pieśni z terenów Bałkanów w naszych aranżacjach autorskich, takich troszeczkę z domieszką jazzu, rocka.
Ja tebe ljubim, ti ljubiš me. Ja tebe ljubim, ti ljubiš me.
Czemu fascynacja Bałkanami?
U mnie fascynacja Bałkanami jest taką jakąś, to jest naturalna w takim sensie, że one towarzyszą mi od dzieciństwa, ze względu na to, że moja mama, która zresztą śpiewa ze mną podczas koncertów, śpiewała w takim zespole kiedyś bardzo znanym, bo jedynym, który się zajmował folklorem bałkańskim, w zespole Uniwersytetu Jagiellońskiego Słowianki. I ta muzyka była u nas w domu od zawsze, ponieważ mama i śpiewała nam i z nami, i Słowianki bywały u nas w domu dość licznie, bo to były czasy, kiedy ludzie spotykali się w domach i śpiewali. No teraz oglądają telewizję, filmy, a kiedyś, ponieważ życie publiczne kończyło się o osiemnastej, oni spotykali się i śpiewali. Bardzo fajny zwyczaj, za którym tęsknię.
Właściwie wszystkie płyty, które nagraliśmy, są, e, krążą wokół tematyki miłości i wydaje mi się, że każda z tych piosenek jest piosenką o miłości, zazwyczaj nieszczęśliwej, smutnej, która się kończy mm, i może trudnej też. Zresztą dwie płyty w tytule mają słowo miłość, bo druga nasza płyta Proste jest prawo miłości nazywa się, a ostatnia, ta, która powstała tylko i wyłącznie przy użyciu instrumentów basowych i głosu, instrumentów basowych użytych przez Romana Ślazyka, yy, nosi tytuł Z miłości, więc, yy, więc już w tytule Z miłości pisane razem, zrobiliśmy z tego rzeczownik. Yy, w tytule płyty już sugerują, że piosenki są o miłości.
Byłabym się biła, gdyby ktoś chciał ciebie ukraść.
Plany na przyszłość. Planami na przyszłość, znaczy moim takim naszym na naczelnym planem jest nagranie tej płyty, którą dzisiaj Państwo słyszeli, płyty z pieśniami bałkańskimi. Będzie to taki właśnie oddech od piosenek o miłości, od oderwanie się od tej autorskiej twórczości, z którą jesteśmy kojarzeni. No nie ukrywam, że dla mnie będzie to taka chwila odpoczynku. No i przede wszystkim już pierwszy raz w życiu słyszę, że śpiewam wesołe piosenki przy okazji grania muzyki bałkańskiej, więc to dla mnie nowość i bardzo, bardzo fajne, fajne doświadczenie i taki relaks muzyczny.
Poubavo devojča od Makedonča.
Jestem krakowianką organiczną, to znaczy ja myślę, że ja będę zawsze. Krak- Kraków jest miastem, które, w którym się może nie urodziłam, ale wychowałam i spędziłam, spędzam cały czas właściwie, z, tam z małymi wyjątkami na wyjazdy. Natomiast jest to zdecydowanie moje miasto, to jest miasto, które, do którego ja zawsze wracam z dużą tęsknotą. To jest miasto, gdzie ludzie moim zdaniem względnie się jeszcze kochają i mają dla siebie czas. Oczywiście psioczę na to miasto bardzo często, ale to jest tak jak w każdym jakimś związku, że są kłótnie, burze i myślę, że to miasto często tak właśnie ogólnikowo daje mi w kość. Myślę, że ja też mu się nie odwdzięczam. Natomiast jeżeli można powiedzieć tak abstrakt, bo miasto jest zawsze dla mnie pojęciem abstrakcyjnym, to ja kocham to miasto i, i przede wszystkim dla mnie miasto to są ludzie, to są miejsca. I tutaj jestem związana emocjonalnie i z ludźmi i, i zarazem z miastem. I myślę, że krakowian, kra, krakusowskość mam wypisaną na twarzy, na czole i, i myślę, że zabieram ją wszędzie, z całymi zaletami i z przywarami oczywiście, bo mamy jako Krakusy też dużo wad, z których trzeba się śmiać. Myślę, że to jest ze mną wszędzie, ta przynależność do, do Krakowa. Często mi wyrzucana zresztą.
Ile się można bać, ile w oknie stać, ile nie wierzyć jak długo przeżyć tak. Ile się można bać, ile w oknie stać, ile nie wierzyć jak długo przeżyć pa, parararara, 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 pam pam pararara, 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 pam pam pam.
Na koniec parę słów o zespole, który towarzyszył dzisiaj.
Jeżeli chodzi o zespół, to grają ze mną cudowni ludzie. Głównym dowodzącym i współkompozytorem, aranżerem i taką, takim sercem tego zespołu jest Roman Ślazyk, który gra na instrumentach basowych właśnie, z którym nagrałam płytę basową z miłości. Grają cudowni muzycy, Wiktoria Chrobak na instrumentach perkusyjnych, Przemek Sokół na trąbce, Konrad Ligas na akordeonie. To są, to jest mój taki <clears throat> kochany główny skład.
A dwa wokale jeszcze?
Dwa wokale to już wspomniałam, to śpiewa ze mną mama i siostra w, w bałkańskim repertuarze.